Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Zamień ułamki zwykłe na ułamki dziesiętne. I mamy 4 całe i 4 setne, czyli 4 całe są przed przecinkiem. Wstawiam przecinek. Ile cyfr po przecinku musi być? Otóż patrzę, ile na dole jest zer. Dwa zera, więc dwie cyfry po przecinku. I teraz ta liczba, która jest na górze, musi wskoczyć na koniec, więc w tym miejscu. A w puste miejsce wpisujemy 0, czyli będą 4 całe i 4 setne. Tak czytamy tą liczbę. Kolejne. 2 całe i 9 setnych, czyli dwie cyfry po przecinku, dziewiątka na koniec, tu wpisujemy 0. Mamy 2 całe i 9 setnych. 32 całe, ile cyfr po przecinku? 3 cyfry, dwójka wskakuje na koniec, w puste miejsca wpisujemy 0, więc mamy 32 całe i 2 tysięczne. Dalej, 6 całych, ile cyfr po przecinku? 3 cyfry po przecinku, 78 wskakuje na koniec, w puste miejsce wpisujemy 0 i mamy 6 całych i 78 tysięcznych. Kolejny przykład, 17 całych i 89 tysięcznych, w puste miejsce wpisujemy 0. 8 całych, 3 cyfry po przecinku, na koniec wskakuje 80, a w puste miejsce 0. Więc mamy 8 całych i 80 tysięcznych. Dalej 16 całych, dwie cyfry po przecinku, ósemka na koniec, 0 wpisujemy, 16 całych i 8 setnych. 81 całych, trzy cyfry po przecinku, 81 wskakuje na koniec, więc w puste miejsce wpisujemy 0 i czytamy 81 całych i 81 tysięcznych. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.